Cześć! Witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmart. Za moimi plecami super dom Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy pięćdziesiąt metrów kwadratowych, który nie dość, że na dole ma wiatrołap, łazienkę, dodatkową sypialnię, duży, wygodny i przestronny salon z aneksem kuchennym z wielką pustką nad głową, to jeszcze, słuchajcie, na antresoli mamy sypialnię, ubikację, szafę, garderobę oraz miejsce do pracy przeznaczone na home office. Słuchajcie, chyba byście byli na mnie źli, gdybym jeszcze to bardziej przedłużał. Zapraszam do oglądania. A oto jest i on, słuchajcie, dom Mezzanine Smart o powierzchni zabudowy pięćdziesiąt metrów kwadratowych. E, ma pięć i pół metra szerokości, dziewięć metrów długości i sześć i pół metra wysokości, słuchajcie, ten dom. pięćdziesiąt metrów to tylko powierzchnia oczywiście zabudowy, bo cały dom, licząc dół plus, y, antresolę, tych metrów ma, słuchajcie, ponad sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych po podłogach. Dom ten można zbudować zarówno na pozwolenie na budowę oraz na zgłoszenie. Zarówno na zgłoszenie na Polski Ład, jak i na pełne zgłoszenie jako budynek mieszkalny, e, jednorodzinny. Dom oczywiście jest całoroczny, spełnia normy W T dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli współczynnik przenikania ciepła ma U poniżej zero przecinek dwa, więc jest to dom po prostu ciepły, nie musicie się w nim obawiać jakichś gigantycznych rachunków. Pomimo tego, słuchajcie, że wszystko w tym domu jest na prąd. Bo i możecie zwrócić uwagę, że tutaj mamy wyjście pod jednostkę klimatyzacji, których tutaj w tym budynku, y, jest przewidzianych aż dwie, bo jedna na dole, jedna na antresoli. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Mm, I pomimo tego, że wszystko w tym budynku jest na prąd, można sobie zainstalować panele fotowoltaiczne i zobaczcie sobie na jednym z naszych odcinków, e, gdzie pokazywałem dom, co prawda Mezzanine trzydzieści pięć, e, z fotowoltaiką, to tam rachunki w skali roku nie przekroczyły dwustu złotych. E, Bez tej fotowoltaiki trzeba się liczyć z wydatkami na dzień dzisiejszy gdzieś na poziomie trzystu pięćdziesięciu złotych miesięcznie, przy takim użytkowaniu całorocznym i uśredniając to oczywiście, e, na cały rok, bo wiadomo, że w zimę te rachunki będą wyższe, latem te rachunki będą niższe, ale uwzględniając, że wszystko w tym budynku jest na prąd, klimatyzacja, ogrzewanie podłogowe, płyta indukcyjna, grzanie wody, to i tak, słuchajcie, to nie są duże rachunki. Ja, y, tylko Wam powiem, że mm, jak mieszkałem w Warszawie, w mieszkaniu w, w bloku, w dwupokojowym, to czynsz, sam czynsz, słuchajcie, wynosił dziewięćset złotych. Więc uważam, że te rachunki za prąd, y, oczywiście są i trzeba się z nimi liczyć, ale no, słuchajcie, no, no nie są, nie są to jakieś wyjątkowo, y, ciężkie, y, pieniądze, uważam, y, biorąc pod uwagę, tak jak wspomniałem, że wszystko jest na prąd.
Elewacja w tym budynku jest wykonana ze świerku skandynawskiego, a sam budynek położony jest na ciepłej płycie fundamentowej, która jest ocieplona od spodu, od boku i naprawdę możemy podejść teraz bliżej. Zobaczcie, z jaką dbałością o szczegóły wykonany jest ten dom. Mamy tutaj kapinosy, mamy tutaj narożne obróbki blacharskie, żeby po prostu e, narażone elementy drewniane, zwłaszcza na styku, na rogach, były chronione przed po prostu szybszym niszczeniem. Przechodząc dalej, tutaj można zauważyć modyfikację inwestorów, którą zrobili, a ta modyfikacja, każdorazowo modyfikacje projektu są dostosowywane po prostu do danej działki. No i tutaj inwestorom zależało, żeby z tej dolnej sypialni, która tutaj jest, no nie patrzeć bezpośrednio tam, za płot, tylko żeby uchwycić jakiś ładny widoczek, no i sami przyznacie, że no, jest po prostu <laughs> ładnie i ta zmiana jak najbardziej ma sens. Taką zmianę bez problemu możemy wykonać, słuchajcie. Jeżeli decydujecie się, że to my się mamy zająć waszą adaptacją i pozwoleniami, to trzy takie zmiany tego typu, że okno gdzieś przenieść, czy ściankę działową, są w ramach tego pakietu formalności bezpłatne. Każda kolejna pani architekt tutaj ją po prostu wycenia. Tu mamy tył tego budynku i jak widzicie, tutaj mamy okno, yy, uważni widzowie pewnie już wiedzą, że od łazienki, natomiast tamto okno powinno być tutaj. Natomiast inwestorzy je przenieśli na tamtą ścianę. Nie ma najmniejszego problemu właśnie z taką zmianą. Troszeczkę się oddalę, żeby pokazać Wam go z pełnej perspektywy. I teraz widzimy tutaj te górne przeszklenie, dwa kwadraty i trójkąt i tam mamy antresolę. Tutaj jest łazienka, tutaj ta dodatkowa dolna sypialnia. Słuchajcie, pewnie jesteście już ciekawi, jak to wygląda w środku, więc nie przedłużajmy, chodźmy do środka, porządne drzwi K M T i wchodzimy. Ale zanim wejdziemy, mamy wiatrołap. W wiatrołapie mamy całą elektrykę. Tutaj mamy skrzynkę z elektryką, tu mamy skrzynkę od internetu, od alarmu. Cały wiatrołap ma dwa metry kwadratowe powierzchni i to jest właśnie taka strefa, żeby wejść, zdjąć, słuchajcie, buty, kurtkę, zamknąć za sobą drzwi. Tutaj mogą być dodatkowe drzwi. Jest to taka po prostu śluza. Jeżeli chodzi o elektrykę, to tak ona się, słuchajcie, prezentuje. Mamy tutaj skrzynkę elektryczną, a tutaj mamy, słuchajcie, rozpiskę. I dany numer jest przyporządkowany do danego tutaj numeru na tej rozpisce i dzięki temu bardzo łatwo jest po prostu znaleźć dany sprzęt i dany bezpiecznik, który za niego odpowiada. Idąc, słuchajcie, dalej, zaczniemy sobie tradycyjnie od łazienki, która tutaj jest po lewej stronie, bo nie jest to lustrzane odbicie. Jest to tradycyjny projekt taki jak u nas na stronie internetowej howsmart kropka p l. Wyświetla Wam się teraz adres strony, więc sobie zobaczcie. Mezanin pięćdziesiąt.
A to jest łazienka, słuchajcie. Łazienka ma trzy i pół metra kwadratowego. Tutaj będzie kabina prysznicowa, w takim systemie walk-in na przykład. Jest miejsce na pralkę, jest miejsce na umywalkę. Yy, pomimo tego, że nie są to duże rozmiary, to łazienka jest w pełni funkcjonalna i jest w łazience również duże okno, które jest zarówno otwieralne, jak i można je uchylić. A w łazience ta y, wentylacja jest po prostu bardzo ważna, bo jest to takie pomieszczenie, gdzie jest po prostu duża wilgoć. Idąc dalej, słuchajcie, tutaj mamy tą dodatkową dolną sypialnię, tak ja ją nazywam, i ona ma ponad siedem metrów kwadratowych, to pomieszczenie. I to jest świetne pomieszczenie na przykład dla dziecka, albo świetne pomieszczenie w domu, w którym nie ma przewidzianej innej strefy do pracy, więc to też może być gabinet na przykład. Bardzo się to pomieszczenie przydaje. Ja osobiście mam z Natalią takie pomieszczenie w tym naszym domu pokazowym Mezzanine trzydzieści pięć i tam też świetnie się to pomieszczenie sprawdza. Wysokość pomieszczeń, słuchajcie, od wylewki, bo tu już mamy wylewkę zrobioną, widzicie? Wylewka jest zrobiona, czyli od tej wylewki do sufitu jest ponad dwa i pół metra. E, tutaj mamy to duże okno, ono jest i otwieralne, i uchylne. Natomiast tą część, e, jest, ta część jest wykonana jako fix, natomiast jeżeli będziecie mieli taką potrzebę, to możemy to okno mm, troszeczkę zmniejszyć i wtedy też będzie ono i otwieralne, i yy, uchylne. I tak, słuchajcie, prezentuje się to pomieszczenie. I idziemy sobie, słuchajcie, dalej do głównego pomieszczenia. To jest oczywiście tymczasowa drabina, to nie zost-, jakby to nie są docelowe schody. To jest tymczasowa drabina. A tutaj mamy to pomieszczenie salonu z aneksem kuchennym. I to pomieszczenie, słuchajcie, ma dwadzieścia sześć blisko metrów kwadratowych. I w tym miejscu będzie aneks kuchenny, normalny, wygodny aneks kuchenny, słuchajcie, żadnych tam jakichś półśrodków, e, normalny piekarnik, normalna płyta indukcyjna, lodówka z zamrażarką, wszystko tu się pięknie mieści, a do tego tutaj mnóstwo szaf, szafeczek, na dole również też miejsce na zmywarkę jest przewidziane, także w pełni nowoczesny i funkcjonalny aneks. Tutaj w tym miejscu może być zaplanowany telewizor i w ogóle taka ściana, nazwijmy to, e, po prostu z takimi multimediami. Natomiast tutaj można zaplanować, słuchajcie, na przykład kanapę, e, wygodny stół w tym miejscu na cztery osoby. No i mamy naprawdę fajny po prostu living room, mamy fajną przestrzeń, fajny salon z aneksem kuchennym, a dodatkowo to, co mamy, to ogromna przestrzeń nad głową, bo tutaj jest sześć metrów do tego najwyższego punktu, słuchajcie.
No i mamy te wielkie frontowe przeszklenia. Teraz słońce, dom jest ustawiony tak w kierunku południowym, więc to słońce cały dzień tutaj operuje. Tu jest mnóstwo światła w tym, w tym pomieszczeniu i naprawdę aż przyjemnie tutaj po prostu się spędza czas. A jeżeli ktoś lubi samoloty obserwować, to ja na przykład na Grądach tak przebiega ścieżka samolotów, że widzę, jak latają, sprawdzam sobie na aplikacji Flight Radar i dosłownie leżąc na kanapie ja mogę patrzeć po prostu w niebo i to też jest fajna zajawka dla ludzi, którzy lubią gwiazdy. I też jest fajna aplikacja do obserwacji, słuchajcie, gwiazd. Ale my nie o gwiazdach, my dzisiaj o domu, chociaż ten dom dla mnie jest taką gwiazdą, bo Mezzanine pięćdziesiąt uważam za bardzo, bardzo udany projekt i bardzo dużo budujemy tego projektu w całej Polsce. No i nie dziwię się, no bo naprawdę on łączy w sobie e, takie dwie najważniejsze cechy. Ten dom może być zarówno wybudowany jako dom, mm, jako budynek mieszkalny, jednorodzinny, jako alternatywa dla mieszkania w bloku i jego cena jest nieporównywalnie tańsza aniżeli odpowiednik tego samego metrażu w bloku, ale również może to być dodatkowy fajny dom na weekendy. Także ten dom naprawdę świetnie spełnia obydwie te potrzeby. Taką barierkę jak tutaj widzicie robimy w standardzie, natomiast jeżeli klient chce ją sobie zmienić, to po prostu przy etapie wykończenia pod klucz można ją zdemontować. Tutaj są śruby, można ją zdemontować i po prostu sobie zrobić taką, jaką się chce. Natomiast my robimy taką barierkę drewnianą, żebyśmy mieli my wewnętrznie pewność, że wszystko jest tutaj po prostu w porządku wykonane. No i słuchajcie, idę teraz na górę po tej tymczasowej drabince i pokażę Wam tą strefę do pracy i pokażę Wam to zamknięte pomieszczenie antresoli. I jestem, słuchajcie, na górze, na antresoli, ale tak jak Wam wspominałem, to jest antresola razem z ubikacją na górze oraz tu, gdzie teraz się znajduję, jest strefa do pracy. I ta, słuchajcie, strefa do pracy, gdzie teraz sobie stoję, ma dziesięć metrów kwadratowych powierzchni i została tak zaplanowana, aby w tym miejscu było biurko. Mamy tutaj, widzicie, punkty elektryczne zrobione. Od sypialni oddziela nas porządna ściana działowa. Zobaczcie sobie, jaka tutaj jest grubość tej ściany działowej. I ta ściana działowa nas oddziela i tutaj mamy sobie właśnie to miejsce do pracy. I ja osobiście uważam, że to jest super sprawa w dobie dzisiejszych czasów, kiedy coraz więcej z nas pracuje z domu, no to takie właśnie miejsce wygospodarowane w domu tylko po to właśnie, żeby móc pracować, i to jest taka strefa, że tutaj po prostu zajmujemy się pracą, jest po prostu bardzo wskazana przy pracy z domu i o tym mówią doradcy biznesowi, a także psychologowie, że właśnie człowiek potrzebuje mieć takie jasno wydzielone strefy. No i słuchajcie, w tym projekcie jest taka możliwość, żeby to zrobić oraz w projekcie bliźniaczym do niego, Mezzanine siedemdziesiąt, też jest możliwość, żeby taką strefę wydzielić.
Tutaj również jest oczywiście ogrzewanie podłogowe. Tutaj mamy sterownik do tego ogrzewania podłogowego. Natomiast tutaj wchodzimy do sypialni, słuchajcie, tej górnej sypialni na antresoli. Natomiast mamy tutaj całkowicie wydzieloną tą sypialnię. Ona ma szesnaście metrów kwadratowych powierzchni. Również tutaj jest ogrzewanie podłogowe, a dzięki wysokiej ścianie kolankowej, czyli miejscu styku dachu ze ścianą budynku, dokładnie tego punktu, dlatego że on jest wysoko, to po prostu możemy wykorzystywać całą powierzchnię tego po prostu piętra, te, tego po prostu pomieszczenia. Tutaj znajdzie się łóżko inwestorów. W tym miejscu mamy też punkty elektryczne przygotowane pod szafeczki, które tutaj będą, żeby sobie naładować telefon czy cokolwiek podłączyć, to tutaj mamy e, przygotowane punkty elektryczne, słuchajcie. Tutaj mamy okno, te dwa kwadraty i trójkąt, tak potocznie ja je nazywam. Natomiast tutaj bardzo, słuchajcie, przydatne pomieszczenie e, w każdym budynku na piętrze, ubikacja, słuchajcie. Nie trzeba tutaj schodzić na dół za każdym razem, tylko wygospodarowaliśmy po prostu miejsce w tym budynku i w tym miejscu jest właśnie ubikacja. Tu będzie stała ubikacja, będzie również umywalka, punkt elektryczny. Również na górze można umiejscowić e, pojemnościowy zbiornik na ciepłą wodę, tak zwany boiler. W tym miejscu on akurat stoi, bo jeszcze nie jest zamontowany, ale w tej ubikacji również można na to wygospodarować miejsce. Ten boiler równo, również można schować na przykład na dole w łazience nad ubikacją, zamiast szafki po prostu. Więc jest, jest kilka miejsc, gdzie ten boiler można umiejscowić. Tutaj zaś e, zaplanowaliśmy taką wnękę na szafę e, i tutaj można zrobić ładną szafę, słuchajcie, w zabudowie e, i po prostu no, w pełni wykorzystywać to pomieszczenie. Czyli zobaczcie, jesteśmy na antresoli, która łącznie z tamtym pomieszczeniem, z tym pomieszczeniem i z ubikacją ma ponad dwadzieścia sześć metrów kwadratowych i mamy tutaj, zobaczcie, szafa, ubikacja, yy, sypialnia oraz strefa do pracy. Dodam, że tutaj również będzie jednostka klimatyzacji z opcją grzania i z opcją chłodzenia, więc dodatkowo komfort termiczny tutaj w tym pomieszczeniu będzie po prostu super, no bo mamy i okno, które jest otwieralne i uchylne. Proszę bardzo. Okna są trzyszybowe, sześciokomorowe, bardzo dobrej jakości, na bardzo dobrych okuciach, także to są naprawdę bardzo dobre okna i możecie zobaczyć na naszym kanale wywiad z Jackiem, który jest właścicielem firmy Oknostyl, który produkuje dla nas te okna i możecie sobie więcej na temat okien właśnie na tym odcinku z Jackiem e, posłuchać i pooglądać. I, no i tak jak mówiłem, i okno, i klimatyzacja, komfort termiczny tutaj na górze jest naprawdę bardzo duży.
Wielcy miłośnicy kompaktowych domów, pewnie jesteście zainteresowani, ile taki dom kosztuje. To nic prostszego. Wejdźcie na naszą stronę internetową w w w kropka howsmart kropka p l. Tutaj wyświetla Wam się adres. Kliknijcie w dom o nazwie Mezzanine pięćdziesiąt. Liczba pięćdziesiąt oznacza liczbę metrów powierzchni zabudowy. Ten dom łącznie tych metrów ma ponad sześćdziesiąt pięć po podłogach. Kliknijcie w napis konfigurator i wyklikajcie sobie zakres, jaki Was interesuje. Strona automatycznie podlicza cenę i to, co na stronie plus transport, to w umowie, słuchajcie. Także mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.